Witam moi drodzy, sława wszystkim. Ja jestem Jarosław Łojek, a to program Podania i legendy Słowian. Kontynuujemy oczywiście legendy Wieletów. Myślę, że jeszcze kilka legend z tego rejonu Słowiańszczyzny chciałbym wypuścić. Potem dopiero zacznę promować swoją drugą książkę o legendach Rosji, ale póki co realizujemy cykl legend połabskich. I na dziś przygotowałem jedną z legend historycznych, której wariantów jest chyba z 20. Ale ja wybrałem taki najbardziej racjonalny, ponieważ sama legenda dotyczy ostatniego księcia wieleckiego sprawującego rządy w Kopanicy, którym był Jaksa. Myślę, że warto powiedzieć parę słów na jego temat. A dla przypomnienia jeszcze powiem, że Kopanica to dzisiejsza część Berlina, właściwie jego dzielnica, która się nazywa Köpenick. Sama też ta nazwa Kopanica w nowszych publikacjach ma nazwę Kopnik. Ja wolę jednak tą starszą Kopanica, bardziej mi się podoba, jest taka bardziej przyswajalna dla ucha i bardziej słowiańska. Cóż, książę ten, tak wracając do tego Jaksy, oczywiście był spokrewniony z królem Przybysławem z Braniboru. Nie wiemy niestety w jakim stopniu. Są różne hipotezy na ten temat. Inne z kolei wiążą Jaksę z dynastią pomorskich Gryfitów. Są też pewne przesłanki, że pochodził z lokalnej dynastii wieleckiej, z plemienia Sprewian. No, z tego, co się o nim dowiadujemy, miał on szerokie kontakty z polską arystokracją, książętami dzielnicowymi, należał do grupy przeciwników seniora Władysława II, syna Bolesława Krzywoustego. Może dlatego, że Władysław II, ja się tak zastanawiam nad tym, miał dobre przełożenie na dwór niemiecki, na dwór cesarski. Co do samego Jaksy, to chyba takie większe emocje budzą takie próby powiązania go z Jaksą z Miechowa. Ja miałem to szczęście, moi drodzy, że na piątym roku historii miałem zajęcia z profesorem Rajmanem, które to sobie bardzo zresztą chwalę. To był taki przedmiot fakultatywny, klasztor w kulturze średniowiecza.
My tam mieliśmy taki wykład właśnie na temat zbieżności obu Jaksów. Właściwie były to dwa wykłady. Pierwszy na sali uczelnianej Uniwersytetu Pedagogicznego, a drugi w terenie w klasztorze sióstr Norbertanek na Zwierzyńcu. Wydaje się być zgodnym twierdzenie, że obaj panowie żyjący w tym samym czasie, noszący takie samo imię i obracający się w podobnych kręgach, nie byli niczym innym jak tylko, no cóż, jedną i tą samą osobą. I takiego zdania był właśnie profesor Reimann, którego tu wspomniałem, czyli krótko mówiąc, wielecki książę z Kopanicy i polski rycerz z Miechowa, fundator wielu klasztorów, to jedna osoba. Myślę, że mógłbym właściwie zrobić też taki podcast na temat samego Jaksy, bo to bardzo ciekawa postać i w tym właśnie kontekście go utrzymać, czyli zaprezentować poglądy tych naukowców, którzy potwierdzają tożsamość obu panów, ale także i tych, którzy zaprzeczają, jakoby wielecki kniaź był polskim możnowładcą. Na temat samego Jaksy pisało już wielu naukowców. Warto wspomnieć chociażby tutaj Gumowskiego, numizmatyka, który zajmował się badaniami nad wieleckim kniaziem w kontekście wypuszczanych przez niego pieniędzy, tak zwanych brektatów. O Jaksie pisał profesor Strzelczyk, Kazimierz Myśliński, Marek Wójcik, wspomniany przeze mnie profesor Reimann z UP, który twierdził zresztą, że jest jaksologiem, czyli zalicza się do takiej grupy naukowców zajmujących się tematyką Jaksy i analizujących oczywiście tożsamość obu Jaksów, zarówno tego z Miechowa, jak i tego z Kopanicy. No a ponadto naturalnie zajmował się nim jeszcze, tym Jaksą, oczywiście Lech Leciejewicz. No ze współczesnych warto odnotować Roberta Barkowskiego, gdzie zresztą, moi drodzy, ta legenda, którą tutaj właśnie dla Was przygotowałem, jest też opisana. Co prawda ja wykorzystałem taką kompilację kilku przekazów. Podstawą dla mnie stanowił Das Berliner Märchenbuch Andreasa Hartmanna, to taki zbiór legend, podań i baśni z Berlina, wydany w 2020 roku w Kolonii, ale zaczerpnąłem także z innych, chociażby opowieści i legendy, baśnie wraz z dodatkiem zwyczajów i przesądów. To tak w dowolnym tłumaczeniu brzmi. To jest wydane właściwie w Berlinie w 1843 roku. No, ale skorzystałem także z tomiku Johanna Georga Theodora Gresse i tak w wolnym tłumaczeniu brzmi to mniej więcej jak Księga Legend Państwa Pruskiego, prawda? Jest to wydane na przestrzeni lat od 1860 do 71. To są dwa takie potężne zbiory właśnie legend.
No cóż, jeśli chodzi właśnie o tego Jaksę, to jak już powiedziałem, przygotuję więcej może o nim takich informacji w następnej serii o Wieletach i będzie to podcast, gdzie dobrze opiszę, scharakteryzuję też go bardziej tak rzeczowo, prawda? Ale wtedy będzie to już taki czysto historyczny, taka historyczna prelekcja, w której też przedstawię no nie tylko właściwie jego dzieje, ale także te głosy, o których tu właśnie mówiłem, za wspólną tożsamością obu Jaksów. Oczywiście tych przeczących temu także. W opisie samej legendy oczywiście natrafimy często na wiele rozbieżności, gdybyście chcieli jej poszukać. Są przekazy, że to nie Jaksa uciekał, tylko jego wuj Przybysław, władca Stodoran, który rządził w Braniborze aż do roku przecież 1156. Oczywiście nie miałoby to żadnego sensu, no bo cóż, tenże Przybysław, prawda, żył bardzo dobrze z Albrechtem Niedźwiedziem, żona Przybysława też żyła bardzo dobrze z Albrechtem Niedźwiedziem, Petrysa, zatem oni nie mieli po prostu po co uciekać. W dość późnych przeróbkach tej legendy, już czysto niemieckich, uciekającym jest też elektor brandenburski przed Szwedami. Te legendy są dosyć ciekawe, one właśnie tam opiewają bardzo dużo różnych wątków, tam w wielu wersjach też sam Jaksa ucieka, nie z Braniboru, tylko z Kopanicy i ucieka wprost do Polski. Więc no, sami widzicie, że jest mnogość takich rozlicznych wariantów tego, wszystkie są obudowane w zależności oczywiście od samej koncepcji, różnymi szczegółami. Ja wybrałem po odpowiedniej kompilacji. Ja naprawdę to tutaj chciałem wam powiedzieć, że no, zebrałem kilka takich wątków, prawda, uwzględniając też historyczne tło i wszystkie przekazy, taki własny koncept zaproponowałem tej legendy. Choć podstawą, jak już tam właśnie to powiedziałem, jest Das Brünner Märchenbuch i myślę, że po prostu no, tu się wzorowałem głównie właśnie na tym. Może czas już na samą legendę, byle żeby nie przedłużać, zatem zapraszam w takim razie na legendę o nazwie Cud w Schildhorn. Jest to podanie z kraju Sprewian. Zatem zaczynamy. Koń książęcy ciągle słabł i potykał się coraz częściej. Jaksa odwrócił się w siodle i spojrzał na jadącego obok siebie przybocznego kompana i druha, który zwrócił się do niego. Już niedaleko, panie, musicie wytrzymać. Widać, umknęliśmy pogoni. Ech, Marku, ale Branibor stracony, mam przeczucie, że nie wrócimy tam już, żachnął się Jaksa.
Nie wszystko stracone, panie, odparł Marko. Nie mieliśmy szans. Najważniejsze, żebyście przeżyli. A kto wie, Bóg jest miłosierny i może jeszcze wrócicie na dziedzinę. Do czarta z twoim Bogiem! Sprzyjają bardziej moim wrogom niż mnie. Przecież to jego słudzy pobili nas pod Braniborem, wściekał się Jaksa. Mam nadzieję, że Trygław nam sprzyja. Wystawię mu niemały chram, jak dotrzemy do Kopanicy. Tu nie było jak się bić, rzekł Marko. Albrecht nadciągnął z dużą siłą, było ich z 30 000 i mieli machiny bojowe, a nas garstka. Możecie być dumni, panie, żeśmy te parę dni wytrzymali. A Bóg kocha jednako wszystkich. Jeszcze się o tym przekonacie. Obaczycie. Nie trój mi tu o wrażym Bogu, bo rzygać mi się chce, jak o nim słyszę. Niech go Trygław ubije, mówił książę nadal zły na obrót sytuacji. To Trójgłowy zesłał burzę, która nas ocaliła, a nie twój Bóg. Marko nic nie odpowiedział, w milczeniu patrzył tylko dłuższą chwilę na księcia i na koniec pokręcił głową. Jadący oddział rozglądał się bacznie na wszystkie strony. Wojowie, wyczerpani kilkudniowym oblężeniem, nawet nie mieli czasu zmrużyć oka. Głodni, niewyspani, zmęczeni uchodzili do Kopanicy w nadziei, że jeszcze nie wszystko stracone. Prawdopodobnie walka o Branibor dała im się we znaki. Mówiono, że książę w ostatniej chwili zarządził odwrót i na czele niewielkiego oddziału uszedł z twierdzy na wschód. Wydatnie w tym dopomogła mu burza, która rozpętała się w chwili, gdy Niemcy wdarli się na wały grodowe. Jechali teraz jedynym istniejącym tu gościńcem. Kniaź patrzył na podmokłe łąki, stojące niemal w wodzie bory. Zwarte krzaki wierzby, trzmieliny i derenia tworzyły nieprzebyty zielony mur. Nieco dalej rozciągały się poletka uprawne prosa i żyta, które okalała dokoła woda, tworząc z nich na pierwszy rzut oka małe wysepki. Lecz przemyślni hobolanie zawsze pozostawiali ukrytą przed okiem ludzkim groblę, którą można było dotrzeć suchą nogą na kraj obsianego pola. Jaksa pogrążył się w zadumie, żal mu było opuszczać dziedziny Przybysława.
Niemcy! Niemcy za nami! Wydarł się jeden z wojów jadący z tyłu. I rzeczywiście jakąś niecałą staję za jadącym oddziałem sprewiańskiego knezia pojawił się na horyzoncie liczny, bo jakieś 200 koni liczący zastęp jeźdźców. Słowianie stanęli i chwilę patrzyli za siebie. Psia ich mać! Zaklął książę. To Wichman z Magdeburga, Bernard, Erm i reszta tej sfory. Mają nas. Już im nie ujdziemy, a zatem przyjdzie mi tu zginąć. O Trygławie! Niebawem przepiję do ciebie po tamtej stronie, jeśli taka twoja wola. Jaksa chwycił za miecz i począł go wyciągać z ozdobnej pochwy, lecz Marko przytrzymał rękę knezia i wepchnął broń z powrotem. Ratuj się, książę. My ściągniemy ogary Albrechta na gościniec, mówił prędko Marko. Pędź, co koń wyskoczy, na mokradła. Damy ci trochę czasu. Jedź, panie! Marko, przyjacielu, rzekł wzruszony książę, zobaczymy się jeszcze? Jak Bóg da, panie, a teraz ruszaj, bo czas nagli, odparł rycerz. Jaksa skierował konia na pobliską łąkę i chwilę później zniknął w gęstwinie wierzb i kaliny. Jednak nie był w stanie jechać szybko. Zmęczony koń potykał się i grzązł w podmokłym gruncie. Biedne zwierzę parskało co chwilę i przystawało. Książę zsiadł z grzbietu końskiego i poprowadził wierzchowca bardziej stabilną murawą. Chwilę później natrafili na strumyk, przy którym spragniony koń i jego pan wspólnie chłeptali łapczywie krystalicznie czystą wodę. Teraz dopiero Jaksa odczuł bolące plecy i żebra. Otrzymał kilka uderzeń w walce na wałach grodu, ale w chaosie i zgiełku bitewnym o tym nawet nie myślał. Szczególnie boleśnie doskwierało mu uderzenie obucha w dolną część pleców. Nie chciał jednak ściągać zbroi kolczej, w obawie, że jeszcze przyjdzie mu walczyć o życie. Wierny Marko pewnie nie przeżył, legł w bitwie. Stracił za mnie życie, oddany do końca, choć chrześcijanin, myślał książę. Niebo poczęło ciemnieć i dokoła zapadała szaruga. Jaksa znalazł nieco węższą kępę z wrosłą na niej strzelistą i smukłą olszą, do której przywiązał konia, a sam Ułożył się oparty o pień drzewa i nakrył szerokim płaszczem. Chłód zbudził księcia z samego rana. Wszystkie kończyny mu ścierpły, więc zeszło trochę czasu, nim je roztarł i przywrócił ogólną sprawność. Następnie poklepał konia, podprowadził nad brzeg i pozwolił się napić do syta. Książę jechał już z godzinę, ale pośród moczarów i rozległych podmokłych pól odniósł wrażenie, że się zgubił. Zmienił kierunek, ale znów trafił w to samo miejsce. Jaksa rozejrzał się i zwrócił konia na wschód. Ujechał tak z 2 godziny i znalazł się na rozległej przestrzeni przypominającej pastwiska. Teraz dopiero pojął grozę sytuacji. Jakieś 500 metrów od niego poczerniało na horyzoncie. Nie było wątpliwości. Wróg trafił na jego ślad. Jaksa pognał konia, ale wiedział, że nie umknie pościgowi. Jeźdźcy zbliżali się nieubłaganie. Dystans między kniaziem a ludźmi Albrechta zmniejszał się z każdą chwilą. Nagle przed księciem skończyła się ziemia i wyłoniła piaszczysta skarpa, w dole której płynęła szeroko rozlana i wzburzona szara rzeka, czyniąc dalszą ucieczkę prawie niemożliwą. Tak, mój stary druhu, rzekł książę do konia. Przyjdzie nam tu zlec. Właśnie tam pójdziemy, na dno. Nie pozwolę się wziąć żywcem, a truchła mego też nie oddam, by lżyli jej poniewierali jak jakiegoś śmiecia. Kniaź obejrzał się za siebie i dostrzegł zbliżających rycerzy niemieckich. No dalej, koniku, do wody, rzekł Jaksa, uderzając ostrogami swego wierzchowca. Zwierzę zjechało ze skarpy i weszło w szare topiele. Krok za krokiem kniaź posuwał się w głąb spienionej haweli. W tym czasie nadjechali Niemcy, a widząc słowiańskiego księcia brnącego coraz bardziej w nurty rzeczne, kręcili się niespokojnie. Jaczo, ty psi synu, przywitaj się z diabłem, krzyknął rycerz w bogatej zbroi. Czekają na ciebie w piekle. Jak zawrócisz i poddasz się, to rzucimy cię margrabiemu do stóp. Może okaże ci łaskę, dodał inny. Nie bądź głupi, utoniesz. Książę odwrócił się i spojrzał za siebie. Cały brzeg zaroił się od Niemców. Posłał jeszcze raz ostrogę koniowi i ruszył naprzód.
Rycerze pokrzykiwali co jakiś czas i wymachiwali rękami, a Jaksa wpływał coraz bardziej na środek rzeki. Im bardziej się oddalał od brzegu, tym bardziej czuł, jak słabnie jego wierzchowiec. Jeszcze trochę, koniku, jeszcze trochę, cicho przemawiał Jaksa. Jednak zwierzę traciło siły i coraz bardziej pogrążało się w wodzie. Trygławie, dopomóż. Nie mogę teraz zginąć, nie dziś, ocal mnie, prosił kniaź. Lecz jego koń wyraźnie ustał i z nad wody wystawał już tylko łeb zwierzęcia i zaledwie połowa jeźdźca. Jaksa poczuł, że to koniec. Koń już dłużej nie podoła. Jest zbyt osłabiony, niedożywiony i wycieńczony. Zapewne ciężka kolczuga z długimi rękawami, hełm i uzbrojenie oraz przytroczona do konia okrągła duńska tarcza ważyły niemało i narażały zwierzę na większą utratę sił. W końcu cały wierzchowiec znalazł się pod wodą, a kniaź tonął razem z nim. Trygławie, pomóż, wydusił z siebie i zanurzył się pod wodę. Nie tracąc jednak przytomności, w myślach złożył jeszcze jedną obietnicę. Jeśli Bóg chrześcijański jest tak potężny i uratuje go jakimś cudem z tej opresji, to przyjmie chrzest, jak tylko dotrze do Kopanicy. Jaksa poczuł nagle, jak jakaś siła wynosi go na powierzchnię razem z koniem. Nie wiedział, co to jest, ale czuł wyraźnie, jakby jakaś niewidzialna, wielka łapa wydobyła go z rzecznych topieli i popchnęła do brzegu. Dziwnym zrządzeniem wyniesiony na drugi brzeg książę siedział na swym koniu i cały ociekał wodą. Jednak koń wywalił się zmęczony i leżał ciężko dysząc, a sam kniaź potoczył się parę metrów dalej. Pozbierał się jednak i wstał z trudem, spoglądając na drugą stronę rzeki. Blisko 200 Niemców stało, jakby ktoś ich zahipnotyzował. Pierwszy wybudził się z tego letargu Wichman z Magdeburga i wściekle krzyknął na całe gardło. Ty słowiańskie ścierwo, wyszedłeś! Niech cię Lucyfer pochłonie, niech cię diabli usmażą, obyś zdech, oby twoje gnaty walały się po pustkowiach. Jaczo, ty pentaku ścierwojadzie, wtórował mu Bernard. Niech diabli zedrą z ciebie skórę i sobie zrobią z niej bęben. Ty słowiański gównojadzie, krzyczeli inni, oby twym truchłem świnie nakarmili.
Jaksa słuchał tych obelg w spokoju i dyszał jeszcze ciężko, przecierając twarz i sączącą się spod hełmu wodę. Uśmiechnął się, zamachał do rycerzy na drugim brzegu i ściągnął zawieszony przez ramię róg. Przystawił do ust i zatrąbił. Ty, bękarcie, suka cię zrodziła, wydzierali się na przemian rycerze Albrechta. Jaczo, ty kurwi synu! Ciężko dysząc, książę nabrał powietrza w płuca i odkrzyknął z całej siły. Wichman! Róg ci w dupę, plugawcu! Tu Jaksa podniósł ponad głowę wyżej wspomniany róg i jego koniec przełożył przez kółko utworzone z palca wskazującego w zetknięciu z opuszkiem kciuka. Na te słowa i gest księcia zakotłowało się na drugim brzegu i posypały się na niego nowe wyzwiska, ale Jaksa ich już nie słuchał. Pomógł wstać swemu koniowi i wolno ruszył przed siebie. Męczyła go jednak pewna sprawa i gdy dostrzegł samotny pień uschniętego drzewa, wysoki na parę metrów, zatrzymał się. Nie ma rady, trzeba dotrzymać obietnicy, rzekł niby do siebie, niby do konia. Słowo się rzekło. Opuszczam cię, Trygławie. Mówiąc to, Jaksa zszedł z konia, ściągnął ciężką, okrągłą tarczę i róg przytroczony do pasa i zawiesił je na wystającym z drzewa sęku. A jednak nie wsadzę go Wichmanowi. Niech to będzie symbolem pierwszej daniny, jaką złożę jeszcze nie raz dla Boga chrześcijan. Przyznaję, nienawidziłem cię całym sercem, ale teraz ja jestem twoim wyznawcą, powiedział głośno książę, po czym ukląkł pod drzewem i pokłonił się nisko. Miejsce to, w którym Jaksa przebył Hawelę od 1920 roku, leży w granicach Berlina. Znajduje się ono w rezerwacie Grunewald w dzielnicy Charlottenburg, Wilmersdorf na wschodnim brzegu Haweli. Do dziś jest tam pomnik upamiętniający to wydarzenie autorstwa podobno samego króla Prus Fryderyka Wilhelma IV, który naszkicował ołówkiem kolumnę i na górze umieścił krzyż. Monument ten został wzniesiony w 1845 roku według projektu Friedricha Augusta Stillera.
Zatem będąc w Berlinie, można bez trudu do niego dotrzeć. Sama zresztą nazwa Schildhorn jest połączeniem dwóch wyrazów środkowo-dolnoniemieckiego słowa horn, czyli róg, i tarczy, ze współczesnego już języka niemieckiego. I ma przypominać tak zwane nawrócenie się księcia Jaksy. Cypel, na którym wznosi się ten pomnik, nazywa się właśnie Schildhorn. A sam książę Jaksa panował jeszcze jakiś czas w Kopanicy, która do dziś jest częścią Berlina, jak już to wam mówiłem, a potem przeniósł się do Polski, gdzie zasilił poczet najprzedniejszych naszych rycerzy. Osiadł w Miechowie, ale było go wszędzie pełno. Bywał na dworze Piotra Własta we Wrocławiu, w książęcym Krakowie, a także w Poznaniu czy Sandomierzu tamtejszych władców dzielnicowych. Za pieniądze, które przywiózł ze sobą, wystawił wiele lokacji i przywilejów. Już jako chrześcijanin odbył nawet wyprawę do Jerozolimy. To by było na tyle, moi drodzy. Więcej na temat samego Jaksy w innych legendach, no albo w osobnym podcaście, tak jak właśnie mówiłem, w drugiej serii o Wieletach przy okazji promocji książki. Zatem ze słowiańskim pozdrowieniem i do następnego razu. Sława wam!